Witajcie grzybiarze. Dzisiaj, dzisiaj wybrałem się do troszeczkę innego lasku, gdzie również w okresie urlopowym, wakacyjnym trafiają się grzybki, czyli kurki, prawdziwki, ale też czasami znajduję babkę koźlarza, czerwone, tak zwane kozaczki. Tu właśnie w tych brzózkach często gęsto znajduję czerwone, no i pochodzę, zobaczę. W zaczarowanym lesie z ostatnich odcinków kurki są. Tutaj, tutaj zobaczymy. Jestem pierwszy raz w tym roku. Pochodzimy, zobaczymy. I pierwsze kurkowe miejsce. No, takie marne. I takie widoki są piękne. Drzewo, obok niego mech, a raczej wokół niego mech. I spójrzcie. A gdzieniegdzie jeszcze tu przebijają się. I będą się jeszcze przebijać wokół tego drzewa. Tym bardziej, że żuk strażnik jest. I między listkami przebijają. Kolejne. I z moich obserwacji kurka trzyma się dokładnie tych samych miejsc, co poprzedniego roku. Owszem, ona się na pewno tam rozrasta gdzieś, rozsiewa swoje zarodniki, ale tam, gdzie była w tamtym roku, dokładnie wyskakują w roku kolejnym, następnym. Tutaj na pewno powinienem coś znaleźć w tych rowikach.
Bo były w tamtym roku. No. Kurzyna? Kurzyna. Tu górka taka, ale nie tym razem. Jakiegoś psiaczka teraz widziałem, więc może i znajdę na tych miejscach. I wszedłem na takie wielkie miejsce dużych, dorodnych kurek. Tutaj w tym miejscu jest właśnie gniazdo, takie największe, ale w promieniu kilku metrów jeszcze tam stoją, także ładne miejsce. Komary tutaj bardzo rąbią, ale spójrzcie, jakie piękne kury. Ładne sztuki. I tutaj piąteczka. Kolejne. Tu pod listkiem. Kolejna. I tak sobie stoją i stoją. Jeszcze widziałem tam kilka takich dużych egzemplarzy. O proszę. Tutaj. Kolejne. Pięknie kureczki rosną. Jakie piękne, ładne egzemplarzyki. Tylko na takich cienkich nóżkach tu są. Oto. No ciekawe, ciekawe. Ładne miejsce. Spójrzcie, jakie sztuki.
Kolejne trzy. Piękne. Proszę. Ale zobaczcie, ile komarów. Dwa zabiłem. Na jednej ręce rąbie mnie pięć, na drugiej pięć, także w sumie to co najmniej pluton komarów mnie cały czas atakuje. Ale szukamy dalej. Komary bardzo rąbią. Ale kureczki są tutaj piękne na tym miejscu. Takie kury.